A ja was, moi kochani, witam przed odchowalnikiem, w którym aktualnie mamy przepiórki. One mają około dwa i pół tygodnia, coś takiego. I no pięknie rosną. Oczywiście odchowalnik topka. Powiem wam, tak wygodna sprawa, że naprawdę człowiek się nie musi niczym przejmować, tylko sobie reguluje tą temperaturkę, napełnia tutaj zbiorniczek, tylko pilnuje, żeby był pełny. Tutaj sobie ładnie napełnia paszę, zresztą zaraz wam wszystko pokażę, bo musimy przygotować dolny poziom, bo już na tyle urosły, że po prostu musimy je przedzielić, żeby miały więcej miejsca. Ale żeby bardziej wam to wszystko wytłumaczyć, to chwilkę tutaj wam pokażę, jak one wyglądają. To oczywiście fajne drzwiczki, które otwieramy sobie no, takim malutkim zamknięciem. No i moi kochani, właśnie, o, czekajcie, nie widzicie? I teraz właśnie macie pogląd na to, jak to tu wszystko wygląda, czyli jak te przepiórki tutaj się chowają pod tą e, grzałką. Tutaj macie lampę, no i tak to wszystko się prezentuje. Dla szybkiego przypomnienia, tam jest oczywiście poidło, z którego one korzystają. No i sami widzicie, że ta ilość tutaj no przepisowa raczej nie jest na ich wiek, więc musimy je przenieść tutaj na dolne piętro, w sensie połowę ich, oczywiście około, e, tylko tak będziemy sobie łapać je. No i moi drodzy, tutaj, żeby to zrobić, najpierw musimy przygotować to dolne piętro. No i pokażę wam, co musimy zrobić. Mogłoby się wydawać, że wszystko jest już ogarnięte, ale no właśnie nie do końca. Bo słuchajcie, chociażby te poidełko musimy obniżyć na dół sobie, żeby tutaj miały dostęp oczywiście do wody. Rzecz jasna, tutaj musimy powyciągać to o, z tych prowadnic, bo one muszą mieć niżej. Pewność musimy mieć, że ta woda tu jest. Widzimy, że leci, więc wszystko jest ok. Ja tylko sobie zobaczę, żeby ją tak może trochę wyżej podnieść. Coś takiego. No nie wiem, czy tak, jakie one są duże. Dobra, niech tak na razie będzie. No i moi kochani, oczywiście jeszcze żarówkę dokręcimy sobie, żeby tutaj nam świeciły. A nie, o, sorki, ona jest dokręcona. Po prostu tutaj musimy załączyć na... O, ubrudziło się, wiadomo, to na dworze. E, musimy załączyć sobie po prostu przyciskiem, żeby to chodziło i ustawimy sobie temperaturę. U nich mamy tutaj obecnie dwadzieścia pięć stopni. No i tutaj ustawimy też, żeby tak miały, żeby miały tak samo sobie przeszły. I właściwie Prawie już wszystko gotowe. Lampa nam się świeci, wszystko jest ok. Gdyby one były młodsze, no to musielibyśmy trochę zaczekać, żeby, żeby grzałka się rozgrzała i wiecie, żeby temperatury były wyrównane tutaj i tutaj, żeby nie dostały żadnego szoku. Z racji tego, że mamy dzisiaj pięknie na dworze, słoneczko świeci, te przepiórki już są dosyć dorosłe, no bo umówmy się, one już są no duże po prostu. No to nie musimy czekać, możemy je sobie tak o z marszu przenieść. Ale zanim jeszcze to zrobimy, czeka nas w sumie prawie już ostatnia rzecz. Bierzemy sobie to i to tutaj wyjmujemy, bo to są takie tacki na pierwsze dni życia, żeby miały cieplej i po prostu nie wpadały im łapki w te kratownice. Ale z tego względu, że one, wiecie, no już są oczywiście starsze i te tacki praktycznie wyjąłem po w przypadku przepiórek, które dłużej je trzymałem, bo chyba pięć dni, ale no już dosyć długo korzystają po prostu z tej kratownicy, o której zaraz wam tutaj pokażę, bo część z was pewnie nie wie, o czym mówię, bo to jest naprawdę rewelacyjne rozwiązanie. To jest ogólnie rozwiązanie no topowe, które naprawdę ułatwia takie życie hodowcy i odchów takich właśnie przepiórek czy kurek, obojętnie co tutaj wsadzimy, bo oczywiście możemy tu trzymać chyba wszystko, nawet i gąski, z tego co mi się wydaje. Także z tym nie mamy problemu, ale pokażę wam, o co chodzi z tą kratownicą. No właśnie, i ta kratownica wygląda w taki oto sposób, że kurki sobie tu chodzą, kurki przepiórki, i oczywiście odchody spadają na dół za tą kratę. No i gdzie to później spada? Oczywiście też pytanie. No i spada to właśnie tutaj, o właśnie, to muszę wziąć też tutaj do góry. I widzicie, spada sobie to na taką tackę. A jak to wygląda w praktyce? No to wygląda to w taki sposób. Widzicie, tu też już tego pełno, także trzeba też to wywalić. No i jeszcze oczywiście zapytacie, jak z tą paszą wygląda. Z paszą wygląda super. Bierzemy sobie, mam tutaj, widzicie, woreczek obok praktycznie. I wystarczy, że robimy coś takiego. To się tutaj nasypuje ładnie. I mamy już zapełnione jedzeniem. A, wiem, co źle zrobiłem, bo miałem wyjąć tą tutaj, o, tą kratkę pomarańczową. I tak jak już to mamy tutaj wszystko gotowe, bo tak naprawdę wszystko jest cacy, to zamykamy sobie tutaj ten dostęp do tej paszy, żeby, wiecie, tego nie otworzyć, bo tu możemy sobie zatrzasnąć, a jak jest potrzeba, to Otwieramy i mamy dostęp, nie wiem, żeby coś tutaj zrobić, przegarnąć trochę tą paszę. O, tak, w taki sposób. Więc teraz zamykamy, one tutaj nam nie wyskoczą. No i sobie przedzielamy połowę stada, na oko oczywiście, żeby miały więcej miejsca. Tą tacę jeszcze sobie czasami wężem przelecę, żeby była jeszcze, wiecie, czysta typowo. Ale tak jak teraz, to na przykład możemy wrzucić tak i mamy właśnie tace obydwie jakby puste. No i pewnie myślę, że tydzień, czy może mniej, najlepiej wiadomo trochę częściej. Wyciągamy, cyk i jest po problemie. Także przenosimy je. I tym ruchem, słuchajcie, przerzuciliśmy sobie mniej więcej jest pół na pół. Zresztą na oko musimy sobie spojrzeć. Wam też to pokażę. Górne piętro i dolne piętro. I słuchajcie, teraz idealnie się nam to... I słuchajcie, teraz idealnie się nam to składa, bo tu mamy gdzieś tam trzytygodniowe, powiedzmy, przepiórki. I w tym momencie mamy jakieś dwa tygodnie i dwa dni do klucia z inkubatora przepiórek i kurek. I w tym momencie, jak tam będą się nam kluły, te damy już do przepiórek, bo będą praktycznie dorosłe, więc będą mogły już tam sobie trafić. A tu przyjdą nowo wyklute z odchowalnika i tym fajnym właśnie ruchem zrobimy sobie taką, wiecie, rotację. Bardzo mi się to podoba, a ja w tym momencie idę wam pokazać, jak dorzucamy jajka przepiórcze, żeby właśnie jak nam się wyklują za te dwa tygodnie i tam dwa dni, to, e, to po prostu włożyć tutaj na jedno piętro przepiórki, a na jedno kurki. Ale o tym już w domu. A ja was serdecznie witam w łazience. Sorki, ale mało miejsca tutaj mamy, gdzie musimy po prostu włożyć jajka przepiórcze do separatorków, w sensie zaraz do separatorków i na płytę tą e, obracarkę do jajek. Tutaj mamy piękne jajeczka przepióreczek, tu weźmiemy tylko to i moi kochani możemy tak naprawdę nakładać. E, ile tutaj miało się nam zmieścić tego? Już wam wyliczę. Czyli dokładnie tyle, dwieście osiem jajeczek powinno nam się zmieścić tutaj. E, tutaj na dwa, na dwie półki i w sumie trzecia jeszcze. E, nie cała, ale trzecia. I powinno nam się zmieścić właśnie dwieście osiem jajeczek. Bardzo fajnie, bo mamy dwieście osiem jajeczek przepiórczych i wtedy sto jeden jajeczek kurzych. Zobaczymy, jak te lęgi pójdą, także nakładamy jajeczka. Najpierw separatorki sobie kładziemy na półeczkę, żeby za chwilkę móc włożyć jajeczka. No i zabieramy się za nakładanie. Oczywiście biorąc, zwracam uwagę, czy nie są, e, pęknięte, żeby je od razu odłożyć na bok. Jak widzicie, parametry stabilnie, a w inkubatorze już, moi kochani, mamy tutaj sto jeden jajek kurzych i, moi drodzy, nie wiem ile tu mam, ale trochę więcej, bo załadowałem jeszcze na dolną półkę należąco. Najwyżej jak prześwietlę po paru dniach, jeszcze tutaj czy coś odleci mi, to dołożę je na, e, obrotowe. A w tym momencie możemy je tam ręcznie przewracać, a w chwili obecnej mamy sto jeden kurzych, australopy, silki, no i w sumie tyle. E, I tu mamy przepiórcze, no to przepiórczych mamy na tą chwilę będzie, no powiem wam, z dwieście siedemdziesiąt, coś takiego. Także zapowiadają się dosyć ładne lęgi, zobaczymy jak z zalężeniem. Oczywiście odchowalnik jeszcze mamy drugi, więc moglibyśmy go użyć, ale no nie mamy na razie takiej potrzeby, no bo widzicie sami, że akurat tamte dorosną, a te wejdą na ich miejsce, także tak to na chwilę obecną wygląda. Tu piękne, jasne statko chodzi sobie, a tutaj ja idę na kompost z tym, bo potrzebuję hobok, żeby trochę sobie naładować słomy, e, którą zaraz zresztą zobaczycie, po co mi ona, bo naprawdę fajna rzecz nas w tym tygodniu czeka i to bardzo fajna. Ale teraz ja muszę w sumie tym balotem wjechać tutaj i tam gdzieś, żeby był do ścielenia kurników.
Owieczki zawsze lubią sobie posmakować takiego świeżego balocika słomy, trochę sobie poskubać. No i dobra, teraz sobie ładujemy trochę słomy i idziemy w pewne miejsce, żeby wam pokazać, o co chodzi. No i co, słuchajcie, poznajecie, gdzie jesteśmy? No po tym kamieniu to już chyba poznajecie, ale tak to ciężko poznać. Tak zarosło, powiem wam. I będzie trzeba tu przyjść z kosą. Bo patrzcie, jak tu zarosło. Tu trzeba trochę przykosić i wtedy, wtedy gąski dadzą sobie radę. Ale my tutaj tak naprawdę w innym celu dzisiaj ze słomą. Pewnie zastanawiacie się dlaczego. Już wam powiem. Specjalnie zrobiłem akcję, żeby gąska mi usiadła i widzicie, że ona tu siedzi. Mam nadzieję, że jej nie spłoszę, chociaż wydaje mi się, że może będę musiał. Ale to za chwilkę wam powiem, o co chodzi. W tym momencie trzeba słomę dać jej jakby do tego gniazda. Także pozwólcie, że chwilę przerwę. No właśnie, ja tu przyszedłem zrobić jej lepsze gniazdo. Słuchajcie, z jednego powodu. Trzeba jej tutaj ładnie zrobić. Patrzcie, jajeczka, ona mi teraz już tak pozwoli, bo już się czuję trochę skrępowana, zdenerwowana. Widzicie, taka biedna gąska sobie tutaj siedzi od tygodnia, może półtora. A ja pod to wszystko specjalnie się przygotowałem. Sorki za audio, bo rozładował mi się mikrofon. Ja się pod to wszystko specjalnie przygotowałem i ja już jej wziąłem. Tutaj, słuchajcie, podłożyłem w tym miejscu, co prawda, jajka i... No i co? No i jajka i widzicie, i kawałek trochę takiej słomy, siana powiedzmy. I chciałem, żeby mi usiadła. I no i tak czekam tydzień, mówię, kurczę, no nie usiadła mi, nie usiadła mi. Idę sobie i patrzę, ale brakuje mi jednej gęsi. I mówię, kurczę, wydaje mi się, że gdzieś mogła usiąść. Gdzieś, gdzie oczywiście sobie sama zaplanowała, nie ja jej zaplanowałem. Idę, idę.
A moim oczom okazuje się takie coś. Podchodzę, a ona tutaj ma kilka jajeczek gęsich. Oczywiście nie mam gąsiora i one będą niezalężone. I teraz właśnie jej przyniosłem słomę, żeby ładniej te gniazdko urozmaicić. Ja jej przyniosę tej słomy jeszcze więcej jutro, ale po prostu nie miałem już miejsca w choboku. I te jajeczka są tam, ona sobie siedzi i słuchajcie, do tego stopnia, że teraz jak właśnie przeglądałem, to wyobraźcie sobie, ona sobie przyniosła sztuczne jajka stamtąd tutaj, bo tam są sztuczne jajka, te takie kurze. I ona sobie przyniosła i ja nie wiem, jak to ona przyniosła, wydaje mi się, że w pysku, no bo, bo nie wiem, w dziobie w sensie. <laughs> e, nie mam pojęcia, jakim cudem można przynieść pięć metrów przez takie chaszcze sztuczne jajko. Nie mam pojęcia, dajcie znać w komentarzu, jak ona to mogła zrobić, czy jakoś przytulając. Nie mam zielonego pojęcia, bo naprawdę trasa jest ciężka. Ja oczywiście wam spoilerować nie będę, co się wydarzy. E, no ale myślę, że domyślać się możecie, także jedynie co możecie zrobić, żeby nie przegapić kolejnego filmu, to jedynie zasubskrybować ten kanał i kliknąć dzwoneczek, żeby dostać powiadomienie, jak przyjdzie super fajny film. A jego nagranie już za trzy dni. A przygotowania pełną parą, bo musimy troszkę tu ogarnąć, ale o tym cicho, trochę później. Tutaj sobie jakiś czas temu zrobiłem taką furteczkę prowizoryczną, ale działa. Jeszcze muszę ją trochę podnieść. Taka, widzicie, zwykła furteczka w sumie z wszystkiego, co było, a sama furtka jest z palety, e, wzmocniona tutaj, też tak widzicie, prowizorycznie, ale działać działa i spełnia swoją funkcję. E, a głównie po to, żeby tutaj nie przychodziły kaczki w razie czego, gęsi, bo czasami bywa i tak, że no wiecie, no przyjdą kaczki, nie wiem, upomnieć się o jedzenie, cokolwiek i przychodzą i wiecie, i przyjdą na przykład nad basen i wskoczą do basenu, później ciężko mi jest je wyłowić i takie problemy po prostu. A ja schodzę właściwie ze słomą, a was witam e, w dniu kolejnym, a właściwie mamy dwa dni do podłożenia. Także tak, już wam mogę powiedzieć, już nie będę czekał, ale zobaczycie już na samym filmie, no to przygotowuję się pod podłożenie gąsek. Także idziemy i troszkę podsypiemy i tutaj te gniazdko, żeby miała ładnie, wygodnie.
Zeszła z jajek? Zeszła z jajek. Mam nadzieję, że tylko na chwilę. Kurczę. Mam nadzieję, że tylko na chwilę. Ludzie. Ona długo nie siedziała. Co jest grane? No patrzcie. No przecież to tak nie może być. To jest ta chyba. Ale co ona się zasiedziała? Że taki słaby chód ma? Te tutaj normalnie chodzą. No dobrze, na razie się nie denerwuję. Zobaczymy, czy ona do tego gniazda przyjdzie. Ja jej tutaj jeszcze lepiej wyścielę. Słuchajcie, gniazdo dościelone. Wygląda to teraz tak. To się ubije wszystko i chcę, żeby po prostu było więcej tej słomy, żeby miały ciepło i ładnie, bo wiecie, że ta pogoda tego lata jest taka sobie, bym powiedział. No i musi po prostu mieć ciepło. E, ale wydaje mi się, że zeszła z jajek, bo coś jest dziwnie. Jajka są zimne, ona tutaj chodzi taka dziwna, bym powiedział. Nie wiem, jakby była taka pijana lekko. Nie wiem, z czym jest to spowodowane. Trochę spróbuję je zagonić tam w stronę gniazda. Nie wiem. Ona tam wchodzi. Czy ona pójdzie do gniazda? No niby tam idzie. Okej. No niby weszła. Zagarnie jajka pod siebie. Ale problem jest, kurczę, taki, że jest słaba i coś jest nie tak, coś jest ewidentnie nie tak, nie wiem co. Wydaje mi się, że dam jej pod nos jedzenie, żeby się najadła. Być może to przez to, że nie jadła nie wiadomo ile. O, akurat skorzystamy, bo jest tutaj miska przy brzegu. O ile nie wpadnę, więc trzymajcie kciuki. E, a ja swoją drogą tak sobie myślę, że... O kurde, ja się przestraszyłem. Myślałem, że to żaba, a to mi ten listek dotknął. Ojej, a ja się żab brzydzę. Coś czuję, że ja się tu wpierdzielę. Więc trzymajcie kciuki, żeby nie. I jeszcze muszę tą miskę sięgnąć. Dobra, udało się. Przepłuczemy ją sobie.
O! Kurde. No siedzi, siedzi, słuchajcie. Nawet tam sobie zagarnia jajeczka. Więc miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Ja tutaj naładuję tego jedzenia, a właściwie tak możemy. Tutaj widzicie akurat przed wami taki podajnik. On głównie dla kaczek, bo tu gęsi raczej wstępu nie mają. Widzę, że już całe wiadro zjadły. I w sumie muszę to mieć na uwadze, że to tylko dla kaczek jest ten podajnik, bo gęsi raczej nie dadzą rady. Damy jej tam więcej, niech ma już. Nie wiadomo, ile ona zje, bo powiem wam, taka słabiutka jest, jakby naprawdę nie jadła po prostu, bo nie wiem, o co tu chodzi. Może akurat jak ona wychodziła jeść, to zawsze zdążyły zjeść kaczki i gęsi wszystko. Bo słuchajcie, ciężko mi tutaj mówić, a ja zaraz wszystko będziemy wiedzieć, jaki podamy to. No siedzi, siedzi na tych jajach. Ja tutaj, słuchajcie, o, zostawię to jedzonko i niech ona ma sobie pod ręką, żeby trochę się wzmocniła, kurczę, przed tym kluciem, bo naprawdę jest słabiutka. Patrzcie, nawet ona nie doszła sobie do końca tych jajek tutaj. Taka jest coś bardzo słaba. Z czego to wynika, moi kochani? Dziwne bardzo. Zaczynam się o nią martwić. Kurczę. Nie wiem, nie wiem, nic nie zrobimy. Zostawimy. Będę obserwował. Przyjdę wieczorem, przyjdę jutro. I słuchajcie, mam nadzieję, że to wszystko będzie ok. A co do ogrodu, chwasty wyższe ode mnie i to tak nie może być. Także mnie tutaj też czeka robota. Stety i niestety, ale lubię akurat kosić, lubię pod kaszarką robić. I słuchajcie, dzisiaj mi przyjdzie do paczkomatu, przyjdzie mi żyłka, bo zamówiłem już tak, wiecie, więcej, bo cały czas dokupuję po parę metrów tam, wiecie, te paczuszki małe, mówię, zamówię więcej i od razu e, głowica nowa do podkaszarki, żeby, e, bo już widziałem, że tamta już ten uchwyt taki, wiecie, na żyłkę się zrywa i mówię, wolę kupić, wolę zamówić, wolę mieć na wymianę, że jak przyjdzie co do czego, akurat właśnie będę potrzebował i mi pęknie, no to słuchajcie, zamówiłem sobie taki zestawik, więc jutro mamy ostatni dzień, gdzie możemy coś działać tutaj, żeby później, wiecie, nie denerwować nikogo i w ogóle, chociaż w sumie jutro też będziemy ją denerwować.
Ale musimy to zrobić, bo jest za duże, są za duże chaszcze, zbyt niebezpiecznie jest, żeby, wiecie, żeby tak było. Trzeba to wszystko podkosić, bo po prostu później małe się zgubią, więc przykro będzie wtedy. Bardzo się obawiam o nią. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok, że to tylko osłabienie takie lęgowe. Miejmy nadzieję, że sobie poje i będzie wszystko cacy. Chociaż wiem, że macie lekki niedosyt gospodarstwa, więc e, pokażę wam trochę, co tutaj porobiłem. Sorki. Wracałem z nad rzeki, w sensie stawu i trochę się zmęczyłem, nie ukrywam. E, tutaj słuchajcie, wczoraj ogarnia, ogarniałem tą histe... nie chcę mówić, histerię, histerię, coś takiego, wiecie, te pnącza tutaj. I podciąłem wszystko, ale zauważyłem, że zaczyna coś tu wszystko upadać. I wziąłem podpórki takie i coraz wyżej to wyciągam, bo po prostu to wiecie, to się trochę załamuje. I nie wiem, czy później nie będę musiał jakichś tam takich wzmocnień do szopy porobić, żeby to wszystko popodciągać, bo szkoda mi tego podcinać, bo jest bardzo ładne. A widzicie, jak tak to zrobiłem, to normalnie człowiek sobie może przejść i to będzie trzeba tak usztywnić, więc dobry pomysł myślę, że z tym, bo szkoda, żeby to, mówię, ścinać. Lepiej to wzmocnić. Czaro tutaj chodzi, obserwuje nas, a moi drodzy tutaj chcę wam pokazać, jak się chowają przepiórki. U przepiórek wszystko jak najbardziej ok. Pokażę wam stan, bo kiedy my to wymieniliśmy? Wczoraj czy przedwczoraj? Widzicie, że naprawdę dosyć dużo robią, więc myślę, że w tym systemie, jakim są teraz, że tyle ich jest, bo no nie ukrywajmy, ale przekroczyłem tą przepisową e, ilość tych pisklaczków, kurczaczków, już w sumie kurcząt, przepiórek, no bo jest ich tutaj więcej niż powinno być, no to trzeba też o nie dbać, trzeba im wymieniać to częściej, skoro jest ich tutaj więcej. Więc tutaj ładnie sobie jedzą, widzicie, tutaj dolna półka tak samo, nic tutaj innego nie ma. Poza tym, że tu jest ich chyba trochę mniej, wydaje mi się. Łącznie będzie ich, wydaje mi się, że ze sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt, coś takiego. No a niedługo już przyjdzie ich czas, żeby dołączyły do dużego stada po prostu, no bo z czym będzie tutaj czekać będziemy. Jak widzicie, że one są z dnia na dzień coraz większe. Teraz wam pokażę, jak to się otwiera.
Żebyście też wiedzieli, że możemy mieć tutaj właśnie dostęp, tak jak do tej przepióreczki teraz mamy. Ona sobie ładnie je tutaj, widzicie? O, tutaj wyszły też kolejne, ale zamykam już, bo tu jest czarek i wiecie, to są małe ptaszki. Dobrze wiemy, jak koty reagują. No i super, wodę mają, mają, bo dzisiaj im nalewałem, więc bardzo fajnie. No i pokażę wam tu trochę mojego ładnego statka. Tutaj aktualnie trochę więcej kogutów widzicie. Tu jeden, tam drugi, jeszcze jest trzeci. Powiem, poopowiadam wam później, co tutaj się działo, bo dużo takich tutaj konfliktów śmiesznych było, a teraz jest wszystko ok u nich, jak jest więcej kogutów. Kurki pięknie się chowają, widzicie, jakie są piękne. No i tak to się prezentuje, także widzicie, wszystko ładnie idzie. No i co, tam sileczki, tutaj kurczęta w takiej klatce, o tym też trochę później. No i tam białe y, statko z plaż właściwie, australopek, owieczki, przepiórki tam z tyłu. Ale mówię, to już zostawmy sobie na kolejny film, a w tym momencie rozłączamy się. Dziękuję, że byliście dzisiaj. Siemanko, yo!